Szanowni Państwo, Ministerstwo Klimatu i Środowiska realizuje projekt Miasto z Klimatem, którego celem jest wsparcie proklimatycznej transformacji polskich miast. Dziękuję wszystkim Państwu samorządowcom za dotychczasową współpracę w realizacji tego projektu. Chciałbym dzisiaj Państwa zaprosić do kolejnej, już trzeciej edycji konkursu Miasto z Klimatem – najlepszy zrealizowany projekt. Hala sportowa w Brwinowie, zbudowana w technologii pasywnej, rewitalizacja terenów zielonych wraz z powstaniem Centrum Edukacji Ekologicznej w Skoczowie, sieć ścieżek rowerowych w Białymstoku czy rozwój zrównoważonego transportu publicznego w Elblągu. To tylko niektóre z inwestycji nagrodzonych w dwóch dotychczasowych edycjach konkursu Miasto z Klimatem – najlepszy zrealizowany projekt. Polskie miasta i miasteczka stają się coraz bardziej zielone i ekologiczne. Powietrze w nich coraz bardziej czyste, a mieszkańcy dzięki temu zdrowsi i bardziej zadowoleni. To między innymi zasługa państwa, samorządowców, wójtów, burmistrzów, prezydentów, dobrych gospodarzy waszych gmin, szukających nowych rozwiązań, inwestujących w innowacyjne projekty, stawiających na zielony, zrównoważony rozwój waszych miast. W Ministerstwie Klimatu i Środowiska widzimy te starania i pragniemy je docenić. Nasz konkurs Miasto z Klimatem – najlepszy zrealizowany projekt kierujemy właśnie do tych miejscowości, które mogą nazwać się miastami z klimatem, które dokładają starań do ograniczenia emisji zanieczyszczeń, dostosowują się do zachodzących zmian, dążą do poprawy jakości życia mieszkańców, do lepszej, czystej jakości powietrza, do lepszego otoczenia, do architektury tak zwanej zielonej i niebieskiej w waszych miastach, do miejsc, które służą wypoczynkowi, wytchnieniu, poprawie komunikacji, poprawie jakości życia wszystkich mieszkańców polskich miast. Jeśli w waszym mieście powstały inwestycje w jednej z dwóch tegorocznych kategorii konkursu, pierwsza odbetonowanie miast i druga rozwój ciepła sieciowego, zachęcamy do zgłoszenia ich do konkursu. Komisja złożona z przedstawicieli Ministerstwa Klimatu i Środowiska wskaże najbardziej innowacyjne projekty o największym pozytywnym oddziaływaniu na jakość życia mieszkańców. Na laureatów czekają nagrody finansowe, a także statuetki Ministra Klimatu i Środowiska.
Również bardzo ważne, opisanie zwycięskich inwestycji w tegorocznej edycji podręcznika dobrych praktyk. Zależy nam, aby najlepsi nie tylko zostali nagrodzeni, ale byli naśladowani, aby inni mogli się o nich dowiedzieć i brać z nich przykład. Zapraszam do odwiedzenia strony internetowej konkursu, gdzie znajdą Państwo regulamin, formularz rejestracyjny i wszystkie inne przydatne informacje. Szanowni Państwo, pokażcie, że Wasze miasto to miasto z klimatem.